Hejka.
Tu Milenka!
Zaczynamy.
W tym odcinku przygotowywujemy się do Sylwestra!
No bo tak.
I jedziemy jeszcze do Action i do Teddy.
A patrz, jak wygląda. Hm. Jestem bohaterką.
Zostawcie nam dużo łapek w górę, abyśmy, zos- abyśmy kupiły fajne dekoracje. Udało nam się już kupić taki szampan z kociego domku Gabi i on jest truskawkowy.
Szkoda, że nie ma jabłkowego.
A ja tam lubię truskawkowy, jabłkowy, yy, brzoskwiniowy.
I jeszcze pomarańczowy.
A wy jaki smak najbardziej lubicie?
Nadpiszcie społeczności.
A teraz wam pokażemy dodatki na Sylwestra.
Co tam mamy, no? Wyciągajcie. Marcysia, pomożesz?
Witam. Tak.
Ja wyciągam to.
No, czyli ty będziesz liderką teraz, tak?
Aha.
Ole!
O, tu Holek chyba nie jest na Sylwestra, co?
Cysia.
Marcysia, zejdź jej, no.
<laughs> Wow, gotowa na Sylwestra! <laughs> Zobaczcie, mamy tu Holka z innego filmiku.
Przymierzysz? No dobra.
Tylko ściągnę sobie okulary.
Okej, co tam jeszcze mamy? Zobacz jeszcze tam, co tam jeszcze jest, co?
Tu Holek już.
Klaun!
Tu Holek już.
Tu Holek jest, no. Tu Holka nie będziemy brać na Sylwestra. O, to jest bardziej chyba do kibicowania. Polska biało-czerwoni, co?
No, bo to jest klaun.
Tak.
No, o, ten kapelusz można wziąć. Chodź tutaj.
I tu, ta, tu, ra, pu.
I jeszcze kolejny kapelusze.
No, to ten nie, ten to taki bardziej do kowboja.
No bo, no bo jak ja jeździłam na hobby horsie, no to, no to go założyłem i mówię, iha!
No właśnie, te sobie weźmiemy, pokaż. To są właśnie takie z cekinkami, co?
Ne, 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 pika, pu.
O, przyszła nasza Lusia znowu do nas.
Bu.
No.
Czyli i co będziemy szły kupić, dziewczyny, jeszcze? Jakieś balony?
Tak.
Zimne ognie?
Tak.
Coś jeszcze? Jakieś maski?
Tak.
Ja gdzieś tu widziałam maskę. O, taką mamy jeszcze maskę, co?
Mhm.
No, ni, no, no, ni, no.
Kupimy luzową, taką małą luzową.
I jeszcze byś chciała jakąś różową maskę, okej.
A ja bym, a ja bym chciała w kształcie konia.
Taką małą luzową, taką małą luzową.
Małą różową maskę. A ty co byś chciała?
W kształcie konia.
W kształcie konia. No nie wiem, czy nam się uda. Mi się wydaje, że ciężko może będzie. Tak?
Mhm.
Nasza Lusia chyba jest śpiąca.
No.
Śpiąca.
Tak jak tata.
Tata też jest śpiący, nie?
I ja też, i Milena, i ty.
Dzisiaj. Ja nie jestem śpiąca, ja się wyspałam.
Ja też nie. Ja, ja nawet nie wiecie, jaki ja miałam koszmar.
Ja też.
Ja wyrwałam szkieletowi głowę.
No właśnie, to koszmar, koszmar.
A, no bo, no bo, no bo, no bo ja byłam, no bo ja szłam z, ze szkołą na wycieczkę i nie umiałam policzyć biletów, no i, po, no i później przyszedł szkielet z głową sowy i, i mu wyrwałam głowę, później on se sam wsadził głowę i później mu jeszcze raz wyrwałam głowę i, i zawołałam mamę.
No wypuśćcie Lunę, bo Luna chce tam wyjść.
Luna, tu po co tutaj przylazłaś? Wyłaź.
No, poszła już, nie? A my co? My się zbieramy teraz do sklepu, zobaczyć, czy uda nam się jeszcze coś dokupić fajnego.
Idziemy do Action.
I...
I do Teddy.
Teddy? A do Pepco też, czy nie? Do Pepco nie. Czyli Teddy i Action, okej.
Jeszcze na imprezkę.
No a później idziemy na imprezkę, tak!
Do babciolindy.
No.
Do babci Lindy!
Do bab... To lecimy. Jesteśmy już w Action. To ten, co jeździ.
No. Weź ten.
Ten?
O, może weźmiemy właśnie takie flamastry na nasz challenge, co?
Ale już mamy takie.
Ale chyba niektóre są wypisane, co?
Nie, bo dostałyśmy od Mikołaja.
Masz całe?
No.
Nieużyte?
No używałam.
No właśnie, a chodzi mi o to, bo tam niektóre wyrzucałam już chyba nawet.
Aha. Weźmiemy, weźmiemy mazaki na nasz marker challenge. Z koniami.
Czyli na następny odcinek.
No, z koniami.
Z koniami to będzie, okej. A zobacz, tu chyba były rzeczy na Sylwestra, co? Tu widać chyba jakieś balony.
Ja chcę niebieskie tylko.
Takie morskie wzięłaś, tak?
Tak.
No dobra, chodźcie, idziemy zobaczyć, co tam jeszcze jest.
Zobaczcie, znalazłyśmy jeszcze takie świetliki chemiczne.
No, jakiś glow, coś tam może to będzie świeciło? To może weźmiemy paczkę?
Mhm.
Ich jest piętnaście sztuk.
Tak.
Czy chcesz dwie paczki?
A jak nie będzie działać?
No to jedną? Okej, co tu jeszcze mamy, co?
Taką fajną ramkę.
Tu są serpentyny jakieś srebrne.
I mamy jeszcze taką ramkę i możemy... I to wszystko jest na patyku.
No, takie, taka ramka i tutaj są akcesoria na patyczku do zrobienia zdjęcia.
Mhm.
Co? Bierzemy czy nie?
Tak.
To jeszcze tą ramkę, tak?
Tak.
Czy my potrzebujemy chusteczki? Chyba nie. Co?
Nie.
Co tu jeszcze jest? Wyrzutnia konfetti.
Ale to będzie burdel.
Ale będzie duży bałagan, nie? To co to wszystko?
Szybko, bo to już skasuje.
Tu są jeszcze serpentyny. Chcesz czy nie?
Chodźmy.
Złote czy srebrne? Oj.
Złote. Złote.
Złote, no to leć tam. A tata już wyszedł.
Szybko.
Zobaczcie, wyjmuję już koszyk z te... Zobaczcie, wygrałam puchar z koni.
O właśnie, to był, był puchar z koni. Jakbyście robili zawody z Andrusią. <laughs> Co? Co tutaj mamy? Tutaj mamy tak samo szampany.
Szampany.
Co tutaj jest jeszcze?
I szampony.
Szampony? Nie, szampan to jest do picia, to nie szampon do włosów.
To są tatuaże?
Tatuaże, no. Chcesz?
Jest tak.
To chodź, weźmiemy Andrusi też, dobra?
Ale Andrusia już takie miała.
Miała? Okej.
Miała, bo miała takiego.
No dobra, no to jak miała, to nie bierzemy, jak ona ma. Widziałaś to?
No.
Może przymierzyć chcesz, co?
Nie, ja nie. Na to nie dam mamy.
<laughs> Milenka nie chce nic mierzyć, ona liczy, że tu konie znajdzie, wiecie.
Ja znalazłam tęczowe peru.
A widziałaś te gwizdki?
Nie.
Co tu jeszcze jest, Cysia, fajne?
Ja widziałam te gwizdki.
Ty widziałaś, no.
A widziałaś to?
O, takie tęczowe włosy, no.
To jest Peru.
Trzymaj. Co tu jeszcze mamy, co? O, to są takie maski.
Tak, jest twój banana.
I jeszcze to.
Jest twój.
A to są reklamówki, Cysia, takie, wiesz, na słodycze. To bardziej jak ma się urodzinki.
Chodźcie, chodźcie.
Tak.
Chodźcie, wam pokażę, co
Wiesz? Co masz?
I tutaj mamy naklejki właśnie.
znalazłam.
Naklejki jeszcze, no.
Panda banan.
Co tu mamy? Bandę banan?
Banda banan.
No, możesz zostać yy, bananem.
Bananem. Jeszcze to jest tygrys.
Tygrysa mamy.
Banda banan. Banda banan.
Banda banan jest tutaj na dole. Tu możesz zostać bananem.
I tygrysem.
Widziałaś? I tygrysem, no.
Tata, możesz dzisiaj... Tata, możesz od...
I nawet te różowe włosy.
Tak, są tutaj, no. Chodź, pokażemy naszym widzom, o.
Tam.
No Uśmiech dziewczyny. Marcysia. Pokaż, co tam masz świecącego. No, super. Będziemy dmuchać zaraz balony?
Aha. Zobaczcie, tak to się składa.
No to się tak łamie, tak?
Mhm.
No i wtedy to tak świeci, zgasimy światło. Pokaż. O. No super.
A ja mam... A ja mam inny kalendarz. Dwa z koniami.
No, zrobiłaś?
Nie mamy.
O, i teraz tu się zakłada.
Skąd to macie?
Co?
To.
No ja to kupiłam dzisiaj w Action. Ej, a ten dwa dziewięćdziesiąt dziewięć to kosztowało.
Krzysiu ma...
Fajne, nie? Mhm. Się zastanawiałam, czy wziąć dwa, a Milena mówi, a to może nie będzie działać. Nie, Milenka, i wzięłyśmy w końcu jeden, jedno opakowanie. Fajne? A ty co chcesz?
Krzysia, masz tu fioletowy i tu też masz.
No, pięknie wyglądasz. Pokaż, jak to świeci, wow.
No, Milenka.
A ja też mam tęczę.
Ale świeci.
A ja nie mam.
No, ale ty masz jeszcze naszyjnik tutaj, prawda?
Tak, bo mi założyła, widzą.
Babcia nam pokroiła owocki.
Co lubisz najbardziej? Jaki owoc?
Co?
Pomarańcza.
Są na stołu, bo widziałam, jak wujek lał.
Ale co jest na stole?
No, te pić. Nie.
Szampana chcecie już?
Nie.
No dobra, dobra. A wy widzowie napiszcie nam też społeczności, jakie są wasze ulubione owoce, nie?
A ja mogę... A ja umiem to skoczyć.
No to dawać, one...
Bo ja umiem dotąd.
Dotąd umiesz skakać?
No i nawet jakoś dotąd.
No dobra, zobaczymy. One się...
A, a ja ćwiczyłam w domu dotąd.
Okej, czyli ta, ta ramka zamiast służyć do zdjęcia, to służy do przeskoków, wiecie, widzowie? No, trzymaj, popraw ją.
Ja też umiem przeskoczyć.
O, i zaraz zobaczycie, no. No, kto pierwszy?
Ja!
No to dawaj.
Skocz!
Ło, jest dobrze, no.
Dobra, ja to skoczę.
I teraz Andrusia, patrzymy. Jest.
Dobrze skoczyłam, bo jak się skacze.
Fiona, udało się.
Ale wiemy, że jak się skacze, to zawsze, to zawsze wylądować tak.
Aha, no, no.
No ja tak ląduję.
Okej, pięknie. Pokaż włosy naszym widzom. Zobaczcie, jak świecą Andrusi tu włosy.
A świecą?
Świecą, teraz są załączone, no. Fioletowe, super.
Trzy, dwa, jeden, zero. Co nie tak?
Dobry.
No dobre.